Hejka wszystkim! Dawno mnie tu nie było, co? <laughs> Jedynym słusznym wyjaśnieniem mojej nieobecności było to, że obecnie zdaję maturę i dyplom i przez ostatnie miesiące byłam dość zajęta właśnie przygotowaniami do obydwu rzeczy. Plus <laughs> ta pandemia sprawiła, że dostałam niezłego dołka i nie chciało mi się w ogóle nic nagrywać na ten kanał. Za to trochę rozwinęłam mój drugi kanał z animacjami, który po raz 10 000 zmienił nazwę, której nie będę przytaczać, bo jest trudna, gdyż wzięłam ją z mojego Instagrama. Kto jeszcze nie jest na moim Instagramie, serdecznie polecam. Są tam bardzo fajne rysunki, nie tylko smoków, lecz i innych moich dziwnych fantazji i rzeczy. Wszystkie linki będą jak zwykle w opisie, więc zapraszam. Jak pewnie widzicie, po tytule odcinka zamierzam Wam dzisiaj opowiedzieć o mojej wspaniałej rasie smoków, które wymyśliłam w sumie już bardzo dawno temu, a dopiero teraz jakoś w miarę zgarnęłam wiedzę do kupy, czyli pomrukach ognistych. Trochę na ten temat mówiłam już w filmie o moim kochanym smoku Sonecie, jednak zważywszy, że projekt Nairan zaczyna nabierać naprawdę niepokojącego dla mnie rozpędu, naprawdę nie sądziłam nigdy, że doczekam, że mój świat stanie się aż tak wielki, stwierdziłam, że przybliżę Wam wszystkie rasy smoków, jakie występują w moim świecie. I na każdą rasę właśnie chcę poświęcić osobny materiał, bo trochę tego jest, nawet jeszcze nie wiem, ile z tego wyjdzie. Jednak zaczynając od takich technikali, czym jest Nairan? Nairan to jest kontynent, taki dość duży kontynent. Wokół niego są wysepki, takie tam. Jednak my zajmiemy się wschodnim Nairan, gdyż tam występuje najwięcej smoków i tam one rozwinęły swoją cywilizację. Jeżeli chodzi o smoki, można je podzielić na cztery kategorie. Smoki ogniste, smoki jadowite, smoki wodne i smoki endemiczne. Z czego ta ostatnia kategoria jest, można powiedzieć, nazwą bardziej roboczą. Gdyż nie jestem pewna, jak nazwać smoki <laughs> żyjące na lodowych pustyniach i normalnych pustyniach, bo one się raczej nie za bardzo wpisują w kategorię pozostałych. W każdej ze smoczych ras wyróżnia się także smoki mistyczne. Są to przedstawiciele danego gatunku o nietypowym ubarwieniu bądź odmiennych od standardowych umiejętnościach właśnie zwanych mistycznymi.
Smoki twierdzą, że tego typu przedstawiciele ich gatunku są wybrańcami słońca, tudzież księżyca. Rasą, jaką chcę się zająć w tym odcinku, są właśnie pomruki ogniste, jak już wspominałam, muszę się powtarzać, bo tak, zaliczane do klasy smoków ognistych. I tutaj chciałabym nadmienić, że rysowany przeze mnie smok w tym odcinku jest on w stylu kreskówkowym, nie do końca odpowiada temu, jak wyglądać one będą w ostatecznej wersji świata. Jeżeli ktoś chce zobaczyć pięknego pomruka ognistego, który wygląda jak, można powiedzieć, prawdziwy smok, <laughs> taki z rysowanymi łuskami i tak dalej, zapraszam na mojego Instagrama, tam pojawiają się tego typu arty. Wracając do smoków. Pomruki ogniste zwane są w starosmoczym oraz elfickim Karasirios, co znaczy mruczący żar. W mowie potocznej nazywa się je także czerwieńcami, co raczej stosują je to nazewnictwo ludzie, gdyż nie każdy wie, że pomruk ognisty to pomruk ognisty, a jak człowiekowi powiesz, że to czerwieniec, to raczej wie, że chodzi o wielkie czerwone bydle, które zieje ogniem. Ich nazwa pomruki wzięła się z charakterystycznego mruczenia, jakie wydają, gdy zamierzają zionąć ogniem. Było nazewnictwo, więc pora na ich wygląd. Pomruki są trzecimi co do wielkości smokami zamieszkującymi Nairan. Posiadają duże błoniaste skrzydła i błony przy ogonie. Roboczo nazywam je małymi skrzydełkami, gdyż nie do końca wiem, jak je poprawnie nazwać. Wiecie, jak przykładowo miał szczerbatek te takie drugie skrzydełka, to pomruki mają to samo. Na ogonie posiadają one od 3 do 5 długich kolców, symetrycznie rozłożonych po bokach, jak widać na ilustracji. Kolce również posiadają na grzbiecie i policzkach. Tutaj taki mały szczegół, jaki nie umieściłam na ilustracji. Samce pomruka ognistego posiadają kolce jeszcze na brwiach, które idą im aż do rogów. Samice tego nie posiadają. Taki mają dymorfizm płciowy, <laughs> można powiedzieć. Łuski są najczęściej w kolorach czerwonym, w tym wszystkie możliwe interpretacje tego koloru, od bladych do róży, do bordo, do krwistych, do odrobinowych i tak dalej, i tak dalej. Byleby to był odmiana koloru czerwonego, tudzież pomarańczowego. Żółte mogą być najwyżej ich podbrzusza, tudzież błony skrzydeł. Raczej nie ma typowo żółtego pomruka. Najczęściej występujący kolor oczu to żółty, brązowy i niebieski. Bardzo rzadko smoki te mogą mieć zielone oczy, jest to bardzo rzadki gen u nich. Mówi się, że pomruki są niezwyciężone, jednak wbrew pozorom posiadają kilka słabych, słabiuteńkich punkcików.
Jak to wcześniej mówiłam na poprzednim filmie o sonecie, pomruki to są takie koksy tego świata, takie koksy nad koksami, smoki nad smokami. <laughs> Jednak faktycznie mają parę słabości. Jedną z nich jest właśnie przerwa na ogonie pomiędzy właśnie tymi długimi kolcami, a kolcami grzbietowymi. Gdy ktoś uderzy w to miejsce, albo dźgnie to miejsce, albo ugryzie to miejsce, jest bardzo duża prawdopodobność, że po prostu odgryzie smokowi ogon i smok nie będzie mógł dalej latać ani walczyć. Taka słabość ich jest. Jednak mało który smok wie, teraz wy o tym wiecie, więc jak kiedykolwiek spotkacie jakiegoś pomruka, uderzajcie go w ogon. <laughs> Również smoki te potrzebują dostępu do światła, nie mogą zbyt długo przebywać w ciemnym pomieszczeniu, a jak już przebywają, to muszą być blisko ciepła, ognia, ogólnie czegoś, co je ogrzeje. Gdyż są zmiennocieplne, co u moich smoków jest dość nietypowe, gdyż większość ras jest stałocieplnych. Także smoki te zrzucają skórę, gdy rosną. Taka wilinka może się zdarzyć 2 razy do roku, częściej, jeżeli smok rośnie bardzo szybko. Młode zrzucają dość często skórę. Im starszy smok, tym coraz rzadziej. Tu taka ciekawostka. Wiek pomruka można policzyć po ilości kolcy na jego brodzie. Im ma ich więcej, tym jest starszy. Kolce te zaczynają rosnąć po ukończeniu 20 roku życia i co 10 lat wyrasta im nowy. Za dawnych czasów smoki te żyły praktycznie na całym Nairan. Praktycznie gdzie się nie poszło, tam jakiś pomruk. Oczywiście na lodowych pustyniach czy na normalnych pustyniach tam ich nie ma, czy na wodzie, czy gdzieś, ale na kontynencie w takim klimacie umiarkowanym można było wszędzie je spotkać. Jednak po Wielkiej Wojnie smoki te zamieszkują wschodnie Nairan, a konkretnie w znacznej większości gnieżdżą się w Złotych Górach. Tutaj taka uwaga, smoki bardzo lubią nazywać wszystko złotym, co jest żółte, więc dużo będzie lokacji nazw złotych. A stolicą ich królestwa jest Złote Miasto, które znajduje się w Złotych Górach, na spalonych ziemiach. A co do spalonych ziem, nazywają się spalone, gdyż właśnie pomruki i bazyliszki tak jakby je wypaliły i tam nie za bardzo da się żyć. Chyba że jesteś pomrukiem albo bazyliszkiem, to wtedy tam masz fajnie, bo nie boisz się, że nagle coś podpalisz. Pomruki żyją w zorganizowanym społeczeństwie, na którego czele stoi królowa. W czasie, w jakim dzieje się fabuła mojej książki, jest nią królowa Płomień. Tu macie jej pierwszą zrobioną przeze mnie grafikę. Muszę kiedyś zrobić jej redraft, bo jest paskudna. I kulturę i obyczaje opieram na średniowiecznej Anglii, jednak też nie powinno to wam za dużo mówić, gdyż raczej staram się po swojemu trochę to budować, ale fakt, budownictwo, kultura, handel opieram na średniowiecznej Anglii. Jednak imiona smoków są nadawane od różnych odcieni czerwieni, przykładowo karmazyn, rubin, bordo. <laughs> Dobra, to był głupi przykład, nie ma smoka o imieniu Bordo. Jeszcze. Ale różne takie, jakby to powiedzieć, fancy nazwy na czerwony. Także są nazywane od różnych stanów ognia, przykładowo żar, płomień, żagiew, pożoga. Ale też rodzice często nadają swoim dzieciom imiona od różnych kamieni szlachetnych, takich jak diament, perła. No perła to trochę rzadko, ale właśnie rubin, cytryn, granat. Właśnie też raczej się zamykają w skali tych takich bardziej czerwonych kamieni, różowych, fioletowych, ametyst. Ale są też smoczy rodzice, którzy nadają swoim dzieciom imiona kompletnie z ogona. Przykładowym takim smokiem jest Chluba, córka królowej Płomień. Schemat imion pomruków nie dotyczy się powierników, gdyż powiernicy są specjalni, im imiona są nadawane zupełnie w inny sposób niż to się robi u pomruków. Przykładowo u pomruków imię się nadaje praktycznie po urodzeniu, u powierników jest to trochę później i też nie zawsze musi być powiązane z ich rasą. Tu właśnie mamy przykład Soneta czy Musaela, których imiona pochodzą od plemion takich jak Onyksy czy Słonecznoskrzydłe. Mimo że społeczeństwo jest matriarchalne, to również i samce mają dużo do powiedzenia w tym świecie. Często właśnie to oni zajmują się takimi samczymi sprawami. Mimo to samice im nie ustępują. Tak jakby mają równouprawnienie, z czego samice są ciutkę wyżej i to zazwyczaj samica prosi samca o to, żeby właśnie założył z nią rodzinę. Co u pomruków nie jest to nazywane zamążpójściem, lecz budowaniem gniazda, założeniem gniazda, coś w tym stylu. Wspomniałam już o tym, że wśród smoczych ras występują typy mistyczne. U pomruków są to trzy takie mistyczne typy. Jednym z nich są smoki posiadające na ciele złote pasy. Uwaga, złote pasy, nie żółte, złote, co się świecą złotem i emanują ciepłem. Ten mistyczny typ jest nazywany tak, nie inaczej, złotymi pomrukami. Mimo że nie są złote, tylko właśnie są zazwyczaj czerwone i mają złote paski na ciele. A ich specjalną mistyczną umiejętnością jest pirokineza, czyli że siłą woli wzniecają ogień. Ogień.
Łogień. Drugim mistycznym typem są tak zwane czarne pomruki, jednak nazwa też jest myląca, gdyż te pomruki wcale nie są czarne, jedynie posiadają czarne plamy na ciele, które są czasami interpretowane jako smolne łuski, jednak smolne łuski się umiera, a na bycie czarnym pomrukiem już nie. Te smoki posiadają dar piromancji, czyli potrafią rozmawiać z duchami przy pomocy ognia. Mały taki fun factik od autora. Jest zaledwie 5% szansy, żeby smocze, które już ma się urodzić mistycznym, posiadało obydwie te umiejętności, czyli jednocześnie złote, jak i czarne pasy na ciele. Ostatnim mistycznym smokiem jest biały pomruk i tutaj nazwa akurat w tym przypadku nie myli, te smoki są faktycznie białe. Jednak według smoczych badaczy białe pomruki nie powinny być klasyfikowane jako smoki mistyczne, tylko właśnie jako taka odrębna podgrupa pomruków, takie kuzyny pomruków. Ten typ jest też bardzo, bardzo rzadki, nawet rzadszy od bycia złotym czy czarnym pomrukiem. A jak już występuje, to właśnie w takiej rodzinie. Raczej rzadko się wykluwa biały pomruk u normalnych pomruków, częściej wykluje się biały pomruk u białych pomruków. W sensie jak dwa białe pomruki mają młode, to zazwyczaj one są białe i tak dalej. Jednak rzadkość ich występowania nie tyle wynika z tego, że ciężko to się taki wykluć, tylko właśnie dlatego, że mało który dożywa dorosłości. Mają one bardzo cienkie łuski i są bardzo podatne na uszkodzenia. Za to rekompensują to sobie niezwykle gorącym i pięknym ogniem, jakim jest właśnie błękitny ogień, który oprócz nich może przywołać jedynie powiernik ognia. A tak dla ciekawych, to albinizm jest już częstszy niż bycie <laughs> białym pomrukiem. I tutaj macie porównanie pomruka albinosa i pomruka białego. Dobra, to by było chyba na tyle. A na zakończenie pragnę Wam jeszcze przedstawić smoki bliskie mojemu sercu z tej rasy, czyli Sonet, Musael, Rubin i Błękitna. Z czego te dwie ostatnie to są smoczyce. Jak dorysuję im kolce na brwiach, to wtedy <laughs> będziecie wiedzieć, ale chyba tego nie zrobię. To by było na tyle. Jeśli chcecie zobaczyć więcej moich rysówków, zapraszam na Instagrama i DeviantArta, z czego właśnie na tym drugim, na DeviantArcie, możecie pobrać sobie pusty lineart pomruka ognistego i tworzyć własne postacie, gdyż tak, ten świat jest dla Was poniekąd otwarty i możecie tworzyć własne ocki z tej rasy, a także innych, jakie Wam przedstawię. Jednak prosiłabym o to, że jak już będziecie gdzieś publikować swoje ocki, to jednak podpisywać, że ja jestem autorem rasy, bo już nieraz się mi zdarzyło, że ktoś mi kradł pomysły.
A wierzę, że w to, że moi widzowie są mądrzy i nie będą mnie okradać z mojej pracy intelektualnej. To na tyle, jak zwykle się przyciągam z zakończeniami. Jeszcze raz serdecznie zapraszam na moje inne social media. Trochę się bardziej rozwinam na Instagramie ostatnio. Czasami nawet jakieś stories wstawiam. Czasami. Więc to by było na tyle. Z tej strony była Shiro. Do zobaczenia, cześć, czołem i pa. Nie wiem, kiedy będzie kolejny film. Mam nadzieję, że wkrótce.